Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Na samym początku powiem, że przez moment byłem pod wrażeniem wypowiedzi tutaj pana ministra finansów, pana Rostowskiego, który nie wiedząc, co wcześniej parę minut powiedział pan premier, zarzucił panu premierowi kłamstwo, populizm, niewiedzę. Ładnie to wyglądało. Ale do rzeczy. Panie ministrze, wielokrotnie z ust pana padało tutaj przy uzasadnieniu, cytuję, wydaje się być, prawdopodobnie, być może. I w związku z tym mam kilka konkretnych, precyzyjnych, szczegółowych pytań. Jakie przekazano środki dotychczas z budżetu państwa do O F E? W uzasadnieniu pan, sądzę, że pan pisze sto sześćdziesiąt dwa miliardy złotych. Natomiast trzy tygodnie temu jeden z wiceministrów finansów mówi o dwustu trzydziestu dwóch miliardach złotych. Przyzna pan, że różnica siedemdziesięciu miliardów złotych musi robić wrażenie. Jak duże pieniądze stanowią koszty obsługi, prowizje, marże? Chodzi mi tutaj o kwotową wielkość. Jakie są obecnie aktywa O F E? Bo też różne wielkości padają. Jakie straty poniosły O F E w czasie kryzysu finansów, lokując fundusze w akcjach? Też z Ministerstwa Finansów wyciekła taka informacja w formie pisanej, że było to około dwadzieścia cztery miliardy złotych. Panie ministrze, co dalej, jeśli chodzi o pracownicze programy emerytalne? I panie ministrze, oczekuję odpowiedzi nie tu i teraz, tak to pięknie tutaj padało, ale w formie pisanej. Bardzo o to proszę. Dziękuję bardzo.